Tomasz Lis, witam Państwa. Dziś zaczynamy od głupich pomysłów i o tym, jak łatwo głupie pomysły wszczepić jako temat do polskiej politycznej dyskusji. Najnowszy głupi pomysł to pomysł przeprowadzenia prezydenckich prawyborów po stronie opozycyjnej. Pomysł całkowicie pozbawiony jakiegokolwiek sensu ze względów absolutnie oczywistych. Dlaczego? Ponieważ faworytem tych wyborów na razie jest Andrzej Duda, to opozycja powinna być zainteresowana tym, żeby były dwie tury. Jedynym sposobem, żeby z całą pewnością były dwie tury, to start w pierwszej turze jak największej liczby kandydatów opozycyjnych, by zwycięstwo Andrzeja Dudy w tej pierwszej turze było niemożliwe. Nagle w tym momencie pojawia się pomysł zorganizowania prawyborów po stronie opozycji, czyli doprowadzenia do sytuacji, w której zamiast wielu kandydatów po stronie opozycji będzie jeden kandydat po stronie opozycji. Naprawdę kompletnie niezrozumiały, bo załóżmy, ja tego nie wiem, ale załóżmy, że kandyduje Donald Tusk. Zresztą załóżmy, że kandyduje po stronie opozycji którykolwiek z innych kandydatów, czy któraś z kandydatek. Jest oczywiste, że kampania zacznie się tak naprawdę w dniu rozstrzygnięcia wyborów w pierwszej turze, że kandydatowi opozycji wręcz absolutnie niezbędne są najlepiej dwie prezydenckie debaty, bo dopiero w tych debatach będzie mógł bezpośrednio w starciu z Andrzejem Dudą pokazać, że jest po prostu kandydatem lepszym, że jest lepszą osobą do wykonania tej konkretnej roboty. W związku z tym odrzućmy ten pomysł. Prawybory w partii, być może, jeśli partia chce, jak najbardziej, ale wspólne prawybory po stronie opozycji, nonsens kompletny. A jeśli chodzi już o te prawybory w konkretnej partii, to oczywiście mowa jest o jednej, o Platformie Obywatelskiej, ale tu wszystko zależy od tego, czy Donald Tusk zdecyduje się kandydować, czy nie, a ja nie wiem, czy się zdecyduje, nie wiem, kiedy to ogłosi, ani nawet nie wiem, czy on wie. I od tego zaczniemy pierwszą rozmowę z pierwszym gościem już za chwilę.
Donald Tusk, jeżeli powiedziałby, że chce kandydować, no to jest oczywistym kandydatem Platformy Obywatelskiej.
Małgorzata Kidawa-Błońska w sondażach wypada lepiej nawet niż Donald Tusk.
Ja jestem w każdym razie gotowa.